Książę Kael'thas mówi, że widział, jak Tyrande porwał prąd rzeki. Jeśli wciąż żyje, moje nagi ją znajdą.
Lepiej, żeby przyniosły dobre wieści, bracie. Na sam ich widok żołądek podchodzi mi do gardła. Gdzieżeś znalazł tak potworne istoty?
Wierz mi, bracie, nie chcesz tego wiedzieć.
Lordzie Illidanie, odnaleźliśmy zaginioną kapłankę. Wraz ze swymi wojowniczkami nadal walczy z nieumarłymi, ale obawiam się, że nie zdołają się już dłużej utrzymać.
Chodźcie, bezmyślne kundle! Poznajcie gniew strażniczek! Światło Eluny nigdy nie zgaśnie!
Spieszcie się, jeśli chcecie ją uratować.
Potężny oddział nieumarłych. Dlaczego nas ignorują? Co może być?
Tyrande!
Te latające monstra niemalże przysłoniły niebo. Nie ma sensu wysyłać przeciwko nim naszych sił powietrznych.
Owszem, nie możemy teraz na nich polegać. Illidanie, musisz powstrzymać nieumarłych i nie dopuścić, by uderzyli na obóz Tyrande. Ja zaś ruszę w dół rzeki.
Nie, bracie. Wraz z moimi nagami dotrę tam znacznie szybciej. To ja się tam udam.
Mówisz prawdę, ale wiele zaryzykuję, jeśli ci zaufam.
Przysięgam na własne życie, że powrócę z Tyrande, bracie.
Hmm. Wierzę ci. Andetora Setil, bracie.
Mamy mało czasu.
Jestem ślepy, a nie głuchy. Też mi wyzwanie.
Lordzie Illidanie, natrafiliśmy na tamę blokującą jeden z dopływów rzeki. Bronią jej leśne trole, ale ten strumień pozwoliłby nam na szybsze dotarcie do twojej przyjaciółki.
Zobaczymy. Bez trudu. Zło jest coraz bliżej. To wszystko?
Co zagraża tym ziemiom?
Dołączamy do walki.
Nadchodzi czas zemsty. Zło jest coraz bliżej.
Za Kalimdor.
Dołączamy do walki.
Ashterodanador. Tak się stanie.
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Anudora.
Dołączamy do walki.
Ashterodanador.
Bez trudu. To wszystko?
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Czyżby sen przytępił moje zmysły? Tak się stanie. Za Kalimdor.
Dołączamy do walki.
Kolejne natarcie. Łatwo się nie poddamy. Naprzód!
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Bez trudu. Też mi wyzwanie. To wszystko?
Żałośni nędznicy. Tak się stanie. Ashterodanador. Coś jest nie tak.
Dołączamy do walki.
To wszystko? Bez trudu. Też mi wyzwanie. Zło jest coraz bliżej.
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Chcesz mi wyzwanie?
Czyżby sen przytępił moje zmysły?
Zginął bohater naszego sojusznika. Dołączamy do walki.
Jestem ślepy, a nie głuchy. Zło jest coraz bliżej.
Moja pieśń odbija się echem w głębinach.
Nasz bohater zginął w walce. Przychodzę z mrocznych głębin. Czy to bezpieczne?
Moja pieśń odbija się echem w głębinach.
Zło jest coraz bliżej.
Badania zakończone.
Zaczynam się niecierpliwić.
Moja pieśń odbija się echem w głębinach.
Czy miasto sojusznika jest atakowane?
Jestem gotowa.
Świat się obudził.
Coś jest nie tak.
Przychodzę z mrocznych głębin.
Walczcie dzielnie! Nie traćcie nadziei!
Badania zakończone.
Moja pieśń odbija się echem w głębinach.
Nie śpię. Już nie śpię.
Wskaż drogę.
Co zagraża tym ziemiom?
Czy w pobliżu są demony?
Przychodzę z mrocznych głębin.
Bez trudu.
Tak, na ziemcu?
Moja pieśń odbija się echem w głębinach. Moja pieśń jest twoją.
Śpiący się obudził.
Badania zakończone.
Ja i ta ziemia to jedno.
Moja pieśń odbija się echem w głębinach.
Śmiesz mówić do mnie? Też mi wyzwanie.
Przychodzę z mrocznych głębin.
Gin, głupcze. Każdy, kto wejdzie mi w drogę, gorzko tego pożałuje.
Badania zakończone.
Moja pieśń odbija się echem w głębinach.
Każdy, kto wejdzie mi w drogę, gorzko tego pożałuje.
Przychodzę z mrocznych głębin.
Bez trudu. Nadchodzi czas zemsty.
Ulepszenie zakończone.
Nadchodzi czas zemsty.
Każdy, kto wejdzie mi w drogę, gorzko tego pożałuje. Gin, głupcze.
Jesteśmy atakowani.
Czas zemsty.
Zaczynamy połów?
Jestem Ślepy, a nie głuchy.
Dołączamy do walki.
Coś jest nie tak.
Dołączamy do walki.
Anudora. Za Kalimdor.
Czy w pobliżu są demony?
Moja pieśń odbija się.
Nie przestawajcie walczyć! Mogą pokonać nasze ciała, ale nigdy nie pokonają naszego ducha!
Przychodzę z mrocznych głębin.
Ahoj, żeglarzu!
Zło jest coraz bliżej. Każdy, kto wejdzie mi w drogę, gorzko tego pożałuje.
Moja pieśń odbija się echem w głębinach.
To wszystko?
Praca skończona.
Czyżby sen przytępił moje zmysły? Tak się stanie. Jak śmiesz!
Przychodzę z mrocznych głębin.
Do boju!
Jestem ślepy, a nie głuchy.
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Zaczynam się niecierpliwić. Zło jest coraz bliżej. Gin, głupcze.
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Ja i ta ziemia to jedno. Za Kalimdor.
Jestem ślepy, a nie głuchy.
Nasz sojusznik został zaatakowany. Nasz sojusznik został zaatakowany.
Zaczynam się niecierpliwić.
Anudora.
Dołączamy do walki.
Śmiesz mówić do mnie? Czy w pobliżu są demony?
Walczcie dzielnie! Nie traćcie nadziei!
Ashterodanador.
Śmiesz mówić do mnie? Czy w pobliżu są demony? Nadchodzi czas zemsty.
Gin, głupcze.
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Śmiesz mówić do mnie?
Anudora. Ja i ta ziemia to jedno. Coś jest nie tak.
Jestem ślepy, a nie głuchy. Każdy, kto wejdzie mi w drogę, gorzko tego pożałuje.
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Gin, głupcze.
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Chcesz mi wyzwanie?
Moja pieśń odbija się echem w głębi.
Jestem gotowa.
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Zaczynam się niecierpliwić.
Za Kalimdor.
Jestem ślepy, a nie
Przychodzę z mrocznych głębin.
Każdy, kto wejdzie mi w drogę, gorzko tego pożałuje.
Nasz sojusznik został zaatakowany. Atakowany.
Moja pieśń odbija się echem w głębinach.
Dołączamy do walki.
Jestem ślepy, a nie głuchy.
Miasto naszego sojusznika jest atakowane.
Zaczynam się niecierpliwić.
Coś jest nie tak.
Dołączamy do walki.
Ashterodanador.
Śpiący się obudził.
Oświeć mą drogę, bogini.
Gdzie mam uderzyć?
Przychodzę z mrocznych głębin.
Ja i ta ziemia to jedno.
Miasto naszego sojusznika jest atakowane.
Moja pieśń
Nasz dołączamy do walki zaatakowany.
Każdy, kto wejdzie mi w drogę, gorzko tego pożałuje. Chcesz mi wyzwanie? Gin, głupcze.
Oświeć mą drogę, bogini.
Ahoj, żeglarzu!
Śmiesz mówić do mnie?
To wszystko? Zło jest coraz bliżej.
Zaczynamy połów?
Czy w pobliżu są demony? Bez trudu.
Co zagraża tym ziemiom? Coś jest nie tak.
Śmiesz mówić do mnie? Nadchodzi czas zemsty.
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Czyżby sen przytępił moje zmysły?
Dołączamy do walki.
Torfala Nordora.
Kolejna grupa. Musimy ich odeprzeć!
Dołączamy do walki.
Ja i ta ziemia to jedno.
Czy w pobliżu są demony?
Jesteśmy atakowani.
Gin, głupcze.
Nasz sojusznik został zaatakowany. Dołączamy do walki.
Tak się stanie. Za Kalimdor. Jak śmiesz!
Czy w pobliżu są demony?
Moja pieśń odbija się echem w głębi.
Jesteśmy atakowani.
Bez trudu.
Przychodzę z mrocznych głębin.
Śmiesz mówić do mnie?
Anudora.
Moja pieśń odbija się echem w głębi.
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Nie bój się.
Przychodzę z mrocznych głębin.
Jestem ślepy, a nie głuchy.
Ich szeregi zdają się nie mieć końca. Musimy wytrzymać!
To wszystko?
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Moja pieśń odbija się echem w głębi. Moja pieśń jest twoją.
Dołączamy do walki.
Jestem ślepy, a nie głuchy.
Każdy, kto wejdzie mi w drogę, gorzko tego pożałuje.
Przychodzę z sojusznik został zaatakowany.
Czyżby sen przytępił moje zmysły?
Dołączamy do walki.
Co zagraża tym ziemiom?
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Zaczynam się niecierpliwić.
Praca skończona.
Każdy, kto wejdzie mi w drogę, gorzko tego pożałuje. Nadchodzi czas zemsty.
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Gin, głupcze. Każdy, kto wejdzie mi w drogę, gorzko tego pożałuje. Nadchodzi czas zemsty.
Dołączamy do walki.
O bogini, jeśli to ma być koniec, zginiemy z twym imieniem na ustach.
Moja pieśń odbija się echem w głębi.
Przychodzę z mrocznych głębin.
Każdy, kto wejdzie mi w drogę, gorzko tego pożałuje. Giń, głupcze.
Moja pieśń odbija się echem w głębi.
Masz mnie na haczyku. To dla ciebie, spławiczku. Gotowe.
Praca skończona. Przychodzę z mrocznych głębin. Miasto naszego sojusznika jest atakowane.
Zaczynam się niecierpliwić.
Czyżby sen przytępił moje zmysły?
Czy w pobliżu są demony?
Aż na naturę.
Nadciąga fala.
Śmiesz mówić do mnie?
Moja pieśń jest twoją.
Nasz sojusznik został zaatakowany.
Zaczynam się niecierpliwić. Jestem ślepy.
Nie przestawajcie walczyć! Mogą pokonać nasze ciała, ale nigdy nie pokonają naszego ducha!
Bez trudu. Gin, głupcze.
Moja pieśń odbija się echem w głębi.
Masz mnie na haczyku.
Przychodzę z mrocznych głębin.
Nadchodzi czas zemsty. Też mi wyzwanie.
Moja pieśń odbija się echem w głębi.
Każdy, kto wejdzie mi w drogę, gorzko tego pożałuje. Nadchodzi czas zemsty. Każdy, kto wejdzie mi w drogę, gorzko tego pożałuje.
Jesteśmy atakowani. Przychodzę z mrocznych głębin.
Ahoj, żeglarzu.
Jestem ślepy, a nie głuchy. Gin, głupcze.
Aż fala naturę.
Zaczynam się niecierpliwić. Śmiesz mówić do mnie? To wszystko? Gin, głupcze.
Illidan, cóż to za nowa sztuczka? Chcesz osobiście ze mną skończyć?
Nie, Tyrande. Uwierz mi, przybywam, by cię ocalić.
Ocalić?
Gdzie też się oni podziewają? Powinni już tu być.
Szybko! To nasza ostatnia szansa!
Ryzykowałeś dla mnie życiem. Nie rozumiem.
Kimkolwiek jestem, czymkolwiek się stanę, bez względu na wszystko, zawsze będę się o ciebie troszczył, Tyrande.
Tyrande!
Wiedziałam, że mnie nie opuścisz.
Obawiałem się, że stracę cię na zawsze, ukochana. Gdyby nie pomoc Illidana,
Wiele nas dzieli, bracie. Od wieków nie czułem do ciebie niczego prócz nienawiści. Ale teraz chcę, aby się to skończyło. Od tej chwili niech zapanuje między nami pokój.